Miało być o działalności samorządu i lokalnych problemach, ale spotkanie z mieszkańcami Przylesia skupiło się na kwestii leśnej działki naprzeciwko szkoły. Do końca czerwca na czas kompleksowej termomodernizacji szkoła podstawowa nr 10 zostanie przeniesiona do Wyższej Szkoły Humanistycznej. Komunalny Związek Gmin Regionu Leszczyńskiego zaprosił dzieci na edukacyjny spektakl w Miejskim Ośrodku Kultury. Przeprowadzono śledztwo w sprawie odpadów. Jeszcze przez kilka dni wesprzeć można Iwonę Wagner, która zbiera pieniądze na badania, wizyty lekarskie i rehabilitację. Trwa policyjna kampania Twoje światła, nasze bezpieczeństwo. Miejski Zakład Budynków Komunalnych w Lesznie ogłasza 1 grudnia negocjacje na wynajem 4 lokali użytkowych, 2 przy ulicy Słowiańskiej i po jednym na Zielonej i Średniej. Sekcja Nordic Walking Krok za krokiem Gminnego Centrum Kultury w Poniecu zaprasza na już 5. Mikołajkowy Marsz Nordic Walking. Tenisiści stołowi Wametu Dobry Wiązar Dąbcze po raz 5 w historii biorą udział w europejskich rozgrywkach TT Intercup.